Jeszcze raz, Paulino, słuchaj, to jest cudowne, że ty masz taką chęć wypowiedzi, ale wiesz, czy twoje życie się... Nie martw się o to. Nie, nie, <laughs> życie nie jest takie proste i nie jest tak łatwe, tak jak tutaj w tym filmie. Nie, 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 nie. Pamiętaj o tym, że panny im bardziej wykształcone, tym dużo łatwiej się żyje. Ale to się trzyma każdego znaku. To nie jest tak, że akurat panna musi. Tylko z tym, że żaden znak, jeżeli tylko jest odpowiednio zmobilizowany albo zdeterminowany, to dochodzi do celu. Ale wiesz, te cele nie zawsze... Zawsze trzeba pamiętać o jednej rzeczy. O uczciwości, bo potem ta brak, wiesz, czy panny są nieuczciwe? Nie, nie można tak mówić. Nie, każdy znak ma tę nieuczciwości. Ale wiem, że to będą oglądać, wiesz, inne znaki też. Więc muszę powiedzieć po prostu co do każdego znaku, a nie co do jednego. Bo co do jednego znaku to można sobie przeczytać albo przejrzeć inne tam wypowiedzi innych astrologów. Tu nie, bo to jest film. I w tym momencie nie wolno robić błędów. Błędów przede wszystkim tak zwanych karmicznych, te, które szkodzą drugiemu człowiekowi. To jest najważniejsza rzecz. A potem życie już daje szansę. Wiesz, jeszcze jedna rzecz. Jeżeli się nie zna kosmogramu, to jest naprawdę trudno żyć. Ale jeżeli się zna poszczególne etapy, to dajesz sobie świetnie radę, bo wiesz, że następny etap będzie taki, a następny taki i w etapach swojego życia można naprawdę wiele zbudować. I wiesz, czasami człowiek nie ma siły, a tutaj nie ma tak. Można zdobyć aplauz mając 16 lat, ale są osoby, które dopiero aplauz zdobędą mając 36 lat, a są osoby, które dopiero aplauz zdobędą mając 66 lat. I teraz popatrz sobie na ten aplauz. Dlaczego ja mam 60? Ileś lat czekać, jak ja mam teraz 20 i chcę zdobyć wszystko? Nie, nie, nie rozumiesz. Musisz się nauczyć pokory, a aplauz, który zdobędziesz w wieku tym najpóźniejszym, jeżeli tak kosmogram wskazuje, to znaczy, że wtedy wypełniłeś karmę i wypełniłeś to, że możesz przejść, nazwijmy to tak bardzo brzydko, Do stanu nirwany, czyli wypełniłeś, jesteś zadowolony z siebie. To nie jest istotne. Zawsze mamy ten pęd do przodu, tylko czy nam się uda. Kosmogram właśnie to nam pokazuje, ten czas, który mamy przed sobą, żebyśmy tylko nie zmarnowali, bo kiedy zmarnujemy, no, wegetujemy i ta wegetacja jest, no to jest to, co jest w tej chwili właśnie. To jest taka wegetacja, ale przymusowa, tylko <laughs> trzeba brać pod uwagę, że ktoś wziął sobie na barki ten kłopot. Nie my. My w tym momencie myślimy i nasz mózg jest jakby wyczyszczony i w pewnym momencie idziemy do przodu. Także i to tyle. <laughs> Trzymaj się, powodzenia. Dziękuję za ten wpis. Jeszcze raz, bo to już drugi <laughs> mój film na twój temat. A jeżeli chodzi, to chyba już 3 filmy zauważyłem z twoim nickiem. Powodzenia.